Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest piątek, pierwszego grudnia. Dziś dzień ferialny czwartej klasy. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niemcy. Na mocy prawomocnego wyroku Sądu Krajowego w Monachium, dobrze znana słuchaczom sprawek Okiem Katolika rano, grupa ekoterrorystyczna Letzte Generation, czyli Ostatnie Pokolenie, została uznana za zorganizowaną grupę przestępczą. Sąd uznał, że działalność grupy nastawiona jest na popełnianie przestępstw. Powołał się między innymi na przeprowadzane przez aktywistów klimatycznych blokady dróg i lotnisk, często poprzez przyklejanie się do asfaltu. Według niemieckiego sądu czyny te stanowią zagrożenie dla bezpieczeństwa publicznego. W związku z zakłóceniami i blokadą pracy lotnisk oraz zorganizowanymi działaniami zakłócającymi przepływ rurociągów naftowych, sąd w Monachium stwierdził, że nie można mówić o niewielkiej wadze czynów karalnych. Potwierdził przy tym słuszność wydanych nakazów rewizji aktywistów. Co szczególnie interesujące, od kilku miesięcy trwa śledztwo dotyczące finansowania ostatniego pokolenia, które jest aktywne w całej Europie, nie tylko w Niemczech. Aktywiści na finansowanie swoich kolejnych przestępstw mieli do dyspozycji miliony euro. Ukraina. Włada Nikołczenko to ukraińska gimnastyczka artystyczna. W dniach od czwartego do piątego listopada uczestniczyła w dziesiątym jubileuszowym międzynarodowym turnieju w gimnastyce artystycznej Warszawska Jesień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dwudziestolatka ex aequo z inną zawodniczką zajęła pierwsze miejsce. dwudziestego listopada Ukrainka wylatywała z lotniska w Warszawie do Dubaju. Wtedy w swoich mediach społecznościowych opublikowała wpis na temat Polski. Czytamy. Zrujnowany nastrój z samego rana. Nienawidzę tego kraju z całego serca, a zwłaszcza ludzi, którzy tu mieszkają. Jestem tu tylko dlatego, że zamknęli lotnisko na Ukrainie. Dwudziestolatka tłumaczyła później swoje słowa trwającą na Ukrainie wojną. Nie tłumacząc jednak, jaki to ciąg myślowy spowodował, że wojna na Ukrainie powoduje jej nienawiść do Polaków. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka. W minioną niedzielę obchodziliśmy wspomnienie świętego Sylwestra, opata. Urodził się on we Włoszech w roku tysiąc sto siedemdziesiątym siódmym w Osimo pod Ankoną. Jego ojciec, wpływowy prawnik, wysłał go na studia prawnicze do Bolonii. Sylwester jednak wolał studiować teologię. Wbrew woli ojca został kapłanem.
Spędzał długie godziny na modlitwie. Miał szczególne nabożeństwo eucharystyczne oraz do Matki Bożej. Uchodził za znakomitego kaznodzieję. Gdy miał pięćdziesiąt lat, ujrzał rozkładające się szczątki niegdyś pięknej osoby. To zrobiło na nim tak duże wrażenie, że postanowił odmienić swoje życie. Od roku tysiąc dwieście dwudziestego siódmego przez trzy pełne lata przebywał w pustelni Grotta Fucile. Prowadził tam bardzo surowe życie. Wkrótce zaczęli gromadzić się wokół niego uczniowie. Sylwester założył dla nich klasztor na Montefano pod miejscowością Fabriano. Gdy zastanawiał się, jaką regułę wybrać dla nowego zgromadzenia, zwanego później Sylwestrynami, objawili mu się założyciele różnych zakonów, którzy polecali mu swoje reguły. Sylwester zdecydował się na wybór reguły świętego Benedykta. W roku tysiąc dwieście czterdziestym siódmym nowe zgromadzenie zatwierdził papież Innocenty czwarty. Sylwester zmarł dwudziestego szóstego listopada tysiąc dwieście sześćdziesiątego siódmego roku w Fabriano w wieku dziewięćdziesięciu lat. Został beatyfikowany jeszcze w tym samym roku przez papieża Klemensa czwartego i kanonizowany trzysta trzydzieści jeden lat później przez papieża Klemensa ósmego. Słowacja. Słowackie Ministerstwo Zdrowia anuluje wytyczne, które miały uprościć proces tak zwanej zmiany płci. Zrobi to na wniosek współrządzącej z narodowo-lewicowym Smerem premiera Roberta Ficy prawicowej Słowackiej Partii Narodowej. Ministerstwo Zdrowia w komunikacie prasowym poinformowało, że kwestia ta zostanie kompleksowo rozwiązana w ramach przyjęcia nowej międzynarodowej klasyfikacji chorób. Minister zdrowia pani Zuzana Dolinkowa z koalicyjnej socjaldemokratycznej partii Hlas powiedziała: w interesie stabilności koalicji rządowej Ministerstwo Zdrowia będzie kontynuować unieważnianie tych wytycznych. Słowaccy działacze L G B T Q i inne literki stwierdzili już, że decyzja ta jest przejawem pogardy dla mniejszości L G B T I, a jednocześnie sygnałem, że nowy rząd nie szanuje praw człowieka. Powiedzmy to jeszcze raz, środowiska L G B T Q i inne literki nazywają nieupraszczanie procedury obcinania sobie zdrowych narządów przejawem pogardy i nieuszanowania praw człowieka. To była sprawka czwarta, a po niej reklama, uwagi warta. Dzisiaj książeczka króciutka, ma zaledwie osiemdziesiąt dwie strony, ale za to od początku do końca wypełniona pożyteczną dla duszy treścią. Jej tytuł brzmi O dobroci, a autorem jest znakomity ojciec Fryderyk William Faber, nawrócony z anglikanizmu, wybitny oratorianin, pisarz i teolog. W książeczce znajdziemy precyzyjną analizę pojęcia dobroci w ogólności, w myślach, słowach i czynach.
Sam autor napisał: ponieważ nasze zachowanie się w stosunkach jednych z drugimi jest głównym źródłem najdotkliwszych naszych cierpień. Więc z tego wynika, że gdybyśmy stale rządzili się dobrocią, świat teraźniejszy stałby się całkiem inny i ledwie że niepodobnym do raju ziemskiego. Książka dostępna jest w dwóch wersjach, w zestawie z audiobookiem lub sama papierowa książeczka. Proszę pamiętać, że w księgarni Magna Polonia siedem procent zniżki na cały koszyk daje karta dużej rodziny. Przed zakupem należy wysłać do wydawnictwa maila z numerem karty dużej rodziny. Linki do obu wersji książeczki O dobroci będą pierwszymi linkami w opisie tego odcinka. Austria. Jak wynika z dorocznego raportu Wiedeńskiego Obserwatorium Nietolerancji i Dyskryminacji Chrześcijan, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim doszło w Europie do siedmiuset czterdziestu ośmiu przestępstw z nienawiści wobec chrześcijan. Stanowi to czterdziestoczteroprocentowy wzrost w porównaniu z rokiem poprzednim. W ubiegłym roku wielu chrześcijan straciło pracę, zostało zawieszonych lub nawet stanęło przed sądem za publiczne stwierdzenie, że małżeństwo może być zawierane jedynie między mężczyzną a kobietą oraz że tożsamość seksualna nie jest kwestią, którą można deklarować w oderwaniu od rzeczywistości biologicznej. Obserwatorium zwróciło w szczególności uwagę na zwolnienie w Wielkiej Brytanii nauczycieli Bena Dybowskiego i Joshua Sutcliffe'a, a także księdza Bernarda Randala, szkolnego kapelana. Do innych form prześladowania chrześcijan obserwatorium zaliczyło tak zwane strefy buforowe wokół klinik aborcyjnych, w których zabroniona jest modlitwa oraz usuwanie klauzul sumienia z przepisów prawa medycznego. Stany Zjednoczone. Popularny w Stanach Zjednoczonych katolicki apologeta, biskup pomocniczy diecezji Winona Rochester, Robert Barron, wyznał, że szczerze nie zgadza się z zawartym w końcowym raporcie z pierwszej sesji synodu o synodalności stwierdzeniem, że postęp w nauce wymaga ewolucji moralnego nauczania Kościoła na temat ludzkiej seksualności. Powiedział: twierdzenie, że ten wielowarstwowy, filozoficznie zwarty i gęsty teologicznie system nie jest w stanie poradzić sobie z subtelnościami ludzkiej seksualności, jest po prostu absurdem. Ten sposób argumentacji opiera się na błędzie kategorii, a mianowicie na tym, że postęp w nauce jako taki wymaga ewolucji w nauczaniu moralności. Weźmy przykład homoseksualizmu. Biologia ewolucyjna, antropologia i chemia mogą dać nam nowy wgląd w etiologię i fizyczny wymiar pociągu do osób tej samej płci, ale nie powiedzą nam nic na temat tego, czy zachowania homoseksualne są dobre czy złe. Zajmowanie się tym pytaniem należy do innego rodzaju dyskursu. Warto dodać, że pod opieką tego właśnie biskupa jest Tammy Peterson, nawrócona niedawno na katolicyzm żona Jordana Petersona. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka.
Katechizm według Sumy Teologicznej świętego Tomasza z Akwinu. Część pierwsza. Bóg, najwyższy byt, źródło i Pan wszelkiego istnienia. Punkt osiemnasty. Stan szczęśliwości, w którym został stworzony człowiek. Czy człowiek został stworzony przez Boga w stanie doskonałym? Tak, człowiek został stworzony przez Boga w stanie doskonałym. Na czym polegał ten stan doskonałości, w którym został stworzony człowiek? Ten stan doskonałości, w którym został stworzony człowiek, polegał na tym, że człowiek posiadał pełną wiedzę, bez cienia nawet błędu w umyśle, był w stanie pierwotnej sprawiedliwości i w posiadaniu wszystkich cnót. Cieszył się całkowitą kontrolą nad ciałem i duszą oraz nad wszystkimi stworzeniami, które były niższe od niego. Czy ten stan doskonałości był właściwy tylko pierwszemu człowiekowi, czy też miał być wspólny wszystkim ludziom, także w następnych pokoleniach? Był to stan właściwy Adamowi w kwestii wiedzy, ale sprawiedliwość i stan pełnego panowania nad sobą miały być przekazane wszystkim ludziom poprzez pochodzenie i miały być nierozdzielne z naturą, dopóty, dopóki nie zostanie tego pozbawiony przez grzech. Czy człowiek w tym stanie pierwotnym miał umrzeć? Nie, człowiek stworzony w tym stanie pierwotnym nie miał umrzeć. Czy człowiek w tym stanie pierwotnym miał cierpieć? Nie, człowiek w tym stanie pierwotnym nie miał cierpieć, gdyż jego dusza z powodu specjalnego przywileju chroniła ciało od wszelkiego zła i nic mu się nie mogło stać, dopóty, dopóki za sprawą swojej woli jego dusza pozostawała poddana Bogu. Czy człowiek został stworzony przez Boga w stanie prawdziwej szczęśliwości? Tak, człowiek został stworzony przez Boga w stanie prawdziwej szczęśliwości. Czy ten stan szczęśliwości, w którym został stworzony człowiek, był dla tego człowieka ostateczną i doskonałą szczęśliwością? Nie, ten stan szczęśliwości, w którym człowiek został stworzony, nie był dla tego człowieka ostateczną i doskonałą szczęśliwością, gdyż był on jedynie czasowy i miał być zastąpiony przez inny stan, tym razem definitywny. Jak zatem należy nazywać ten stan szczęśliwości, w którym Bóg stworzył człowieka? Można go nazywać pierwotnym stanem szczęśliwości, który miał przygotować człowieka przy pomocy jego zasług do przyjęcia definitywnego i doskonałego stanu szczęśliwości jako nagrody. Jeśli człowiek byłby wierny, to gdzie dostąpiłby tego stanu doskonałej i ostatecznej szczęśliwości? Dostąpiłby go w niebie wraz z aniołami, gdzie Bóg umieściłby go po pewnym czasie próby. W jakim miejscu człowiek czekałby na to przeniesienie do nieba? Byłby w ogrodzie przygotowanym dla niego przez Boga. Jak nazywa się ten wspaniały ogród? Nazywa się go ziemskim rajem. Punkt dziewiętnasty. Boże dzieło zachowywania w istnieniu i Boże rządy. Od tego miejsca zaczniemy w poniedziałek.
Polska. Metropolita krakowski arcybiskup Marek Jędraszewski wyraził w swoim liście pasterskim z okazji wspomnienia świętej Cecylii, patronki muzyków kościelnych, zaniepokojenie w związku z tendencją doboru pieśni na śluby i komunię. W jego liście pasterskim czytamy: W ostatnim czasie daje się zaobserwować niepokojącą tendencję sięgania po piosenki chrześcijańskie, szczególnie podczas liturgii zawierania związku małżeńskiego czy uroczystości pierwszej Komunii Świętej, które nie odpowiadają duchowi katolickiej liturgii pod względem formy, estetyki muzycznej, a także tekstu. W dalszej części listu arcybiskup przypomniał: podczas sprawowania świętych obrzędów muzyka ma za zadanie tłumaczyć czynności liturgiczne i ściśle korespondować ze Słowem Bożym i tekstami mszalnymi, ponieważ zawsze pozostaje w służbie liturgii. Nie posiada własnej autonomii, lecz jest nieodzowną częścią celebracji liturgicznej. Od siebie dodam, że osoba arcybiskupa Jędraszewskiego i pewien mem na jego temat były bezpośrednią przyczyną założenia przeze mnie cztery i pół roku temu tego kanału YouTube'owego. Dlatego proszę o modlitwę za arcybiskupa Jędraszewskiego. Ponownie Polska. W związku z trwającą obecnie debatą na temat finansowania przez państwo zabiegów in vitro, niestety bardzo modernistyczny magazyn Więź opublikował artykuł zatytułowany In vitro – nauczanie do przemyślenia. Jest to tekst wykładu, który w roku dwa tysiące dziesiątym do radomskich lekarzy wygłosił zmarły w ubiegłym roku ksiądz profesor Józef Krasiński. Jak pisze we wstępie redaktor Cezary Gawryś, ksiądz Krasiński poprosił go o opublikowanie tekstu po jego śmierci, gdyż chciał być pochowany w poświęconej ziemi. W samym tekście ksiądz Krasiński wyraża nadzieję na zmianę nauczania Kościoła odnośnie in vitro. Jako przykład podał ekumenizm. Gdy studiował w przedsoborowym jeszcze seminarium, ekumenizm był potępiany. Dziś, jak zauważył, nabożeństwa ekumeniczne odbywają się w różnych kościołach. Przychodzą do nas inni chrześcijanie. Wspólnie modlimy się. Zmieniła się więc postawa Kościoła. Można uznać, że argumentacja księdza profesora jest konsekwentna. Na pewno bardziej niż postawa tych, którzy in vitro odrzucają, a ekumenizm popierają, ewentualnie odwrotnie. Natomiast zdrowa, niezmienna nauka katolicka odrzuca zarówno ekumenizm, jak i in vitro. A za duszę księdza profesora Józefa Krasińskiego warto się pomodlić. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. W niedzielę rozpoczyna się Adwent. W tym czasie mamy przygotować się na uroczystość Bożego Narodzenia. Prawdopodobnie większości z nas okres Adwentu kojarzy się z wyrzeczeniami. Warto jednak pamiętać, że Kościół zachęca w tym okresie nie tylko do ćwiczenia cnoty wstrzemięźliwości, ale też do modlitwy żarliwszej niż zwykle. W codzienności nasza natura ciągle ściąga nas, byśmy żyli jak najbardziej jak stworzenia cielesne.
Świat również, z różnych przyczyn, ale głównie dla zarobku. Na każdym kroku próbuje zrobić z nas ludzi skoncentrowanych głównie na naszej psychice i na naszym ciele. Jak się czuję i czego mogę sobie dostarczyć, żeby poczuć się lepiej. Najlepiej, żebyśmy w ogóle nie pamiętali o naszym duchu i naszym rozumie. Pozbawianie w okresie Adwentu naszego ciała jakiejś przyjemności ma poddać naszą zmysłowość pod władzę naszego rozumu oraz, być może przede wszystkim, zrobić w nas miejsce dla człowieka duchowego. Mniej dla ciała, więcej dla ducha. Jak piszą mądre źródła, przyjemności same w sobie nie są niczym złym. Pan Bóg w swojej niezmierzonej mądrości i miłości do nas powiązał naszą naturę z pewnymi przyjemnościami, które pierwotnie, czyli przed grzechem pierworodnym, były zawsze sprzymierzeńcem człowieka. Niestety przez grzech pierworodny ta harmonia została zaburzona. I to dlatego tak łatwo jest naszej grzesznej naturze dążyć do odłączenia przyjemności od celu, dla którego została stworzona. W uproszczeniu mówiąc, zamiast jeść, aby żyć, możemy zacząć żyć, aby jeść. W miejsce jedzenia możemy podstawić tu każdą przyjemność zmysłową. Cnota wstrzemięźliwości musi przywrócić ład w tej dziedzinie. Przywrócić nam świadomość, że jesteśmy stworzeni do rzeczy wyższych niż same zmysły. Odmawianie sobie czegoś w Adwencie ma umniejszyć w nas przestrzeń zajmowaną przez człowieka cielesnego i zrobić miejsce dla człowieka duchowego. Natomiast warto pamiętać, że zmysły mogą się i prawdopodobnie będą się buntować. Mogą bardzo mocno wołać o swoje, zwłaszcza jeżeli je rozpieściliśmy. Zatem potrzeba będzie wzmacniać swoją wolę, a przede wszystkim swoje postanowienia adwentowe powierzyć Najświętszej Maryi Pannie i prosić ją o pomoc. Często przypominam sobie pewien dzień sprzed wielu lat, w którym nie pamiętam już z jakiego powodu pościłem o chlebie i wodzie. Po południu, jadąc gdzieś samochodem, zatrzymałem się przy kaplicy, gdzie był wystawiony Najświętszy Sakrament. Czując się dość głodnym, lekko osłabionym, trochę poirytowanym, uklękłem przed Najświętszym Sakramentem. Po wyjściu z kaplicy zrobiłem sobie obszerną notatkę, w której napisałem, że te chwile adoracji były zupełnie inne, dużo lepsze niż wszystkie te, gdy modliłem się z, powiedzmy, pełnym brzuchem. Tak powiedziało mi wtedy moje własne, odczuwalne doświadczenie, że nawet takie małe umartwienie zmysłów powoduje, że człowiek cielesny, człowiek zmysłowy we mnie ustąpił miejsca człowiekowi duchowemu. Inne moje doświadczenie, wieloletnie, nauczyło mnie, że, tak to nazwijmy, jakość przeżycia świąt Bożego Narodzenia bardzo mocno zależy od jakości przeżycia Adwentu. Raz bywało z tym u mnie bardzo niedobrze i dwudziestego czwartego grudnia siadałem do stołu wigilijnego jakby z biegu. Innym razem dzięki Panu Bogu udawało się Adwent przeżyć lepiej i wtedy wszystko w te święta nabierało innego, właściwego wymiaru. Jakże wspaniale i pięknie można przeżywać nadchodzące, dotyczące jednej z największych tajemnic, tajemnicy wcielenia, Święta Bożego Narodzenia. Jeżeli tylko czas Adwentu przeznaczymy na żarliwszą modlitwę i odpowiednie umartwienia, które oderwą nas od spraw tego świata i od naszego ciała i skierują naszą uwagę ku rzeczom duchowym.
Mój drogi słuchaczu, życzę Ci roztropności w wyborze postanowień adwentowych, a potem pomocy Najświętszej Maryi Panny i siły woli, by ich dotrzymać. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz, wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz komentarz. Jeżeli chcesz dołączyć do grona naszych patronów i wesprzeć zespół Sprawek Okiem Katolika najmniejszą chociaż kwotą, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia i całego weekendu. Święty Sylwestrze, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do usłyszenia w poniedziałek rano. Zostań z Panem Bogiem.